Siemano, z tej strony Wowka. W tym odcinku do wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka, nadszedł czas odkupienia. Witam was w odcinku, w którym nadrabiamy odcinek poprzedni. Od razu gruby wjazd, tutaj nie ma, słuchajcie, miękkiej gry. Zaczynamy naprawdę grubo. Musimy nadrobić, słuchajcie, poprzedni odcinek, w którym były e, cztery bitwy i niestety cztery przegraliśmy, więc niestety to jakoś dobrze nam nie poszło. Asimov na sam start, chyba tak jest, Field Tested sześćset siedemdziesiąt cztery, więc spoko. Okej, dobry start Lux, dobra, Print Stream, chyba się stara, chyba się stara ten Luxerius. Zobaczymy, zobaczymy jak to przebiegnie. O kurczę, kałaszek, tysiąc złotych, ale nadal ja prowadzę. Dobra, jest dosyć grubo, jest, dobra, dla mnie teraz taki sam. Mega mocno się tutaj dzieje, słuchajcie. Dobra, kolejne skiny, jakie wypadają. Mamy Digielka czterysta siedemdziesiąt jeden, sto dziewięćdziesiąt pięć. Dobra, dwa tysiące osiemset kontra tysiąc osiemset, ale dobra, famasy wpadają, więc to się troszeczkę uspokoiło. No i ostatnie skrzyneczki, czy to tutaj cokolwiek się zmienia? Jakie skiny wypadają? Chyba totalnie nic się nie odmienia. Gigantyczna, wy-, czekajcie, pięć tysięcy czterysta siedemdziesiąt dziewięć złotych. Wydaliśmy dwa z kawałkiem się nam zwróciło, więc aktualnie zwróciliśmy e, dwie bitwy mm, z poprzedniego odcinka, więc jeszcze dwie. E, Więc musimy teraz jakiś konkretny winek zaliczyć, e, więc myślę, że weźmiemy, słuchajcie, sobie teraz jakiegoś, też jakieś mocne skrzyneczki. Ja myślę, że dzisiaj będzie odcinek mocny, mocnych skrzyneczek. Deserty, na deserty nie będziemy polować, bisty i anarchy troszeczkę mi się znudziły, powiem wam szczerze. sześćset trzydzieści royale są, ale są bardzo drogie, ale jednego royala chętnie bym tutaj przygarnął. No dobra, niech będą. Eleganta też weźmiemy, marbele to, to bardzo lubię, więc niech będą. Mm. Dodajmy sobie, no dobra, niech to leci, słuchajcie, w tych beastach, no i anarchy. Dobra, dodajemy sobie, myślę, że tak, no coś takiego, słuchajcie, myślę, że to styknie jak najbardziej. Kurczę, tylko czy ja chcę więcej osób w tej bitwie? Chyba nie, słuchajcie, chyba nie. Bardziej poszedłbym w tą stronę jeden na jeden w dzisiejszym odcinku, chociaż nie wykluczam, że zrobimy jakąś jedną bitwę, w której faktycznie będzie to ten, więcej osób, no ale na razie skupiłbym się, Bowie Knife, słuchajcie, tysiąc siedemdziesiąt pięć, fajnie. Bowie Knife Lore w stanie field tested. Całkiem ciekawy początek mamy, bo zaczynamy od koski, która zwraca się praktycznie połowę bitwy, no ale ten Royal Case też kosztował praktycznie, znaczy nie, no nie kosztował połowę bitwy, on kosztuje sześćset parę złotych. No ale dobra, lecimy dalej, zobaczymy, czy u kogoś marbelek się pojawi, bo ten marbelek akurat może bardzo, bardzo namieszać. No one potrafią wypadać, potrafią wypadać szczególnie w tej skrzyni czteroprocentową, czteroprocentowej, który dosyć często otwieramy. No i patrzymy, słuchajcie, Oj, Asimowek, okej. Nie wpada mu, ma już te siedemset parę złotych, lecimy kolejny, czy będzie? Nie ma, słuchajcie, więc jeszcze jedna szansa na Marble Fade'a. Ostatnia w tej bitwie, czy będzie Marble Fade? Nie ma, słuchajcie, ani tego Bowiego, ani Marbela nie ma. Więc zostały nam Anarchy i Beasty. Mamy dwa ładne gloczki, sto czterdzieści cztery złote. Okej, kolejna skrzyneczka, co tutaj wypada? Rękawice u przeciwnika, które absolutnie mu nie pomagają. Jeszcze odstaje ode mnie, więc... Ale ma jeszcze szansę. Jaguar wpada. Okej, Wellworm, całe szczęście. No i ostatnia skrzyneczka, czy tutaj coś się odmienia? Jesteśmy bardzo blisko siebie, raczej się to nie odmieni. Tak jest, ale różnica jest naprawdę bardzo, bardzo niewielka była. No dobra, trzy i pół, więc ej, zwróciliśmy, ej, zwróciliśmy poprzedni odcinek. Zwróciliśmy poprzedni odcinek, więc teraz musimy, kurczę, nie, spróbować czegoś naprawdę fajnego, mocnego. Myślę, że taki underdog czy coś podobnego może być fajny, tylko na jakie skrzynki my sobie tutaj pójdziemy? Myślę, że coś takiego na przykład jak dead case'y, które są cały czas na promocji. Kurczę, ta promocja bardzo długo trwa, więc dajmy dziesięć takich dead case'ów, bo akurat je pomijamy, troszeczkę mi się znudziły wcześniej, ale już dawno nie otwierałem, więc chętnie wezmę. dziesięć sztuk takich bym prosił. Eleganciki też może być, słuchajcie, myślę, że z cztery sztuki, coś takiego. Luxerius jeden, jeden Royal. No i dobra, zróbmy jeszcze taką bitwę, ok. Ona będzie za dwa tysiące sto czterdzieści, a nie, dobra, będzie mniej, będzie mniej, bo tutaj jeszcze nie odjęło tej promocji chyba, tak mi się wydaje. No jest dobra, Underdog i trzy osoby. Dobra, Underdog trzy osobowe, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siedem po rabatach wychodzi, więc okej, za właśnie do tego Dead Case'a. Dobra, klikamy sobie, sprawdzamy, jak to będzie wyglądało. Underdog, że szaleje czy nie szaleje. Jak najgorsze skiny prosimy dla nas i chyba nie mamy najgorsze, no ale wszyscy bardzo podobne. Jednak myślałem, że będę troszeczkę bardziej odstawał, a jednak te skiny naprawdę bardzo, bardzo podobnie poleciały. Pamiętajcie, że w przypadku Underdoga właśnie gorszy wygrywa, więc to tak po prostu funkcjonuje, że ten, kto wydropi najgorsze skiny, ten po prostu zgarnie wszystko. Dobra, mamy tutaj, słuchajcie, kolejne skiny, dzwoni telefon, zaraz będę musiał oddzwonić, no ale dobra, Underdog, słuchajcie, aktualnie <laughs> mam najlepsze skiny. O nie, straciliśmy światło, więc akurat się podładuję e, podczas cięcia. E, dobra, lecimy dalej, kurczę, no, a nie, no dobra, ej, podgonili trochę w sumie. Tamten ma czterysta jedenaście, ten ma trzysta dwa, dobra, no gonią, gonią, tutaj naprawdę jeszcze dużo może się zmienić, szczególnie, że na samym końcu mamy Royala e, i Luxeriusa, więc one tutaj e, będą... Kurczę, kurczę, niepotrzebny ten Neon Rider, naprawdę bardzo niepotrzebny był, e, bo dużo mi pomaga, znaczy pomaga w przegranej, w ten sposób powiem.
Ale ten Royalek i Luxerius, dawajcie, niech jakieś koski im polecą lub jakieś naprawdę mocne skiny, bo to, co leci teraz, to jest rozgrzewka. Przed tymi dwiema skrzyniami, o dobra, ej, ładnie im poszło, kurczę, kurczę, słabe stany Well Warm i Field Tested. Teraz dla mnie leci, okej. No i patrzymy, dobra, najważniejsze skrzynie, najważniejsze skrzynie, proszę, obrzućcie moich przeciwników najlepszymi skinami. Royal, postaraj się, postaraj się, proszę cię, postaraj się. Nie, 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 kosa dla mnie. Ja pierdzielę, jaka mocna bitwa była, ja, ale przegraliśmy, niestety nie udało się. Bitwa była mega, mega mocna. No niestety, no przewagę dużą zrobiłem, szczególnie przez tą kostkę na koniec. Oni, żeby tak podmienić, no nie? Żeby oni teraz te dwie kostki, a dla mnie taki gloczek na przykład jak mi podmienił, wtedy by było naprawdę elegancko. Dobra, robimy, słuchajcie, jeszcze jedną bitwę. Dobra, lecimy z ostatnią bitwą, zobaczymy, co tutaj, jak to nam pójdzie. Ostatnia bitwa, mamy siedemset trzydzieści cztery złote, więc tutaj pójdziemy czymś tańszym. Przy okazji sobie przetestujemy na przykład All Stara. Czekajcie, All Stara sobie weźmiemy na przykład. E, nie no, All Star, kurczę, pięć All Starów, dobra, niech tak będzie. G dwa A, cztery skrzyneczki damy sobie. E, Cyberki, troszeczkę było, więc damy trzy. E, dajmy sobie do tego jeszcze mm, coś ciekawszego. Dead Case'y, dobra, niech będą trzy. Dzisiejszy odcinek Dead Case będzie miał e, swój moment. No i dobra, mamy taką bitwę, gdzie jest, słuchajcie, piętnaście skrzyneczek, więc tworzymy, słuchajcie, czterech graczy, więc tutaj gra będzie się toczyła naprawdę, o, myślę, że dosyć fajne, e, fajne pieniądze, o dosyć fajną wartość skinów, więc zaczynamy od All Stara, czyli jest to skrzyneczka z naklejeczkami, patrzymy, jakie pierwsze naklejki tutaj lecą. sto dwa, o kurczę, sto dwadzieścia jeden złotych, naprawdę mocna naklejka poleciała mu. Jeszcze Fnatic dwa tysiące piętnaście, więc to może troszeczkę kosztować. No troszeczkę kosztuje, ale też nie jakoś super mega dużo. Mm, chociaż i tak jest to trochę dwadzieścia siedem, osiemdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt cztery. Kurczę, tylko on, tylko on odbiega tak naprawdę. Ten Michael tylko nam odbiega. Reszta jest naprawdę do zrobienia, szczególnie, że tamten ma trzydzieści osiem, mm, więc wszystko na spokojnie. Może tu się dobra, troszeczkę podgoniłem minimalnie. Dobra, G dwa A jest, zobaczymy. O, chyba będzie naprawdę spoko, jasne, że tak. Ej, dobra, wyrównałem prawie tego najlepszego. No i teraz jak to wygląda, słuchajcie, no on teraz troszeczkę odszedł, ale jestem naprawdę blisko, jestem naprawdę blisko, więc tu, o kurczę, no i teraz on odbiegnie jeszcze mi troszeczkę, pięćdziesiąt złotych ponad, znaczy nie, tam około pięćdziesiąt złotych, no. Akwamaryna sto jeden, trzydzieści osiem, czterdzieści dziewięć, lecimy dalej.
Mm, kolejne czternaście, sto trzy, siedemdziesiąt, kurczę, decimator. Kurde, no i teraz jest dwie stówy różnicy już. Jednak taka różnica jest. O, dobra, dobra. Wracamy. Jeszcze jeden taki skinek i będzie dobrze. Czy będzie dobrze, czy...
A żeby wygrać Paysafe Carda, napiszcie, jaki jest wasz ulubiony napój gazowany i obok liczbę od czterech do dziesięciu.
Kurde, zmienił się w ogóle ten wygrany, <laughs> zmienił się w ogóle wygrany. No dobra, mamy z tych dead case'ów jeszcze możliwość trafienia naprawdę czegoś fajniejszego, więc zobaczymy, czy te dead case'y zrobią nam robotę. Mamy jeszcze ostatnia skrzynia, czy dead case ma możliwości, żeby dać, słuchajcie, nam zwycięstwo? Raczej chyba nie, no i kurczę, nie udało się. Dzisiaj dwie bitwy wygrane, dwie przegrane, więc e, chociaż te wygrane dużo więcej znaczyły, no nie? Więc one bardziej nas do przodu popchnęły niż do tyłu, więc e, te tańsze tylko przegraliśmy, ale jakby się udało na tych tańszych, to naprawdę było elegancko. No ale i tak nie jest źle. Ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.